Witajcie serdecznie. Teraz, dzisiaj przedstawię Wam program bardzo fajny, w porządku, do odtwarzania muzyki, filmów, obrazków, animacji. Nazywa się GOM Player. Może niestety dla niektórych jest to filmik po angielsku, przepraszam, jest to program po angielsku. Jak on wygląda? On wygląda w ten sposób, że mamy po prostu taki coś ala ekran telewizora, coś takiego. Tu mamy możliwość podgłaśniania, przyciszania. Pisze nam volume, ile procent jest głośności, na przykład damy tutaj, gdzieś będzie 59, tak. Dobra, tu mamy czas, maksymalny czas odtwarzania, znaczy nie tak, ile trwa dany filmik, dana piosenka, nie wiem. Coś, <laughs> kurczę, ile trwa dany plik. A tutaj mamy, ile już czasu leci. I tu powinien iść nam taki suwaczek. Zaraz wszystko przetestujemy. Tu mamy oczywiście play. Tu mamy stop, konkretny stop, że po prostu stopuje nam piosenkę i od początku trzeba odtwarzać, bo innej opcji nie ma, nie? Mamy do przodu, tu mamy do tyłu. Tutaj mamy takie coś, taki ala panel kontrolny. Takich podstawowych, które się mogą przydać, to jest to, że możemy przyspieszyć szybkość danego filmiku, danej piosenki, albo po prostu zwolnić, ale jeżeli chcemy już wrócić do normalności, klikamy przycisk default. Możemy tutaj ustawić start, możemy ustawić sobie tutaj koniec filmiku, koniec piosenki, koniec odtwarzania ogólnie. Dobra, pokażę Wam jeszcze, jak to pobrać. Ten program i przetestujemy w ogóle ten program. Dobra. Wpisujemy po prostu w Google. Google wpisujemy normalnie GOM Player. No niestety nie znalazłem wersji polskiej, ale możliwe, że się znajdzie. Na pewno nagram filmik o tym, poradnik. Klikamy przycisk pobierz, wiecie, tam pobieramy ten. Dobra, przyciskamy przycisk zapisz. Wybieramy sobie na przykład pulpit, wpisujemy sobie tutaj nazwę, jak się chcemy, żeby ten plik się nazywał. Możemy zostawić lub zmienić sobie dla łatwiejszego znalezienia tego pliku. No i klikacie przycisk zapisz. Tyle. Tyle roboty z pobieraniem.
Dobra, teraz sprawdzimy możliwości tego GOM Playera. Wejdziemy sobie w muzyczkę i odpalimy na przykład pierwszy. A, niestety się nie chce odtworzyć w tym. Coś mi się tu nie podoba. Dobra, nie wiem, co jest grane, ale tak wygląda już, tak jak mówiłem. Po prostu klikamy sobie w ten sposób, dajemy, o, choćby pulpit. Wybieramy sobie, na przykład odpalamy to i proszę bardzo, mamy w odtwarzaczu. I tak wygląda odtwarzacz muzyki. Teraz zobaczymy sobie odtwarzacz filmu. Dobra, odtwarzacz filmów.
Dzięki serdecznie.
Klikamy po prostu i mamy odtwarzacz. Dobra. No i to chyba na tyle. Nie lubię nagrywać długich filmików, gdyż nudzą po prostu. Zapraszam na inne moje poradniki. Piszcie w komentarzach propozycje innych programów, których mogę zrobić poradnik. Możecie zadawać mi pytania, jeżeli macie jakieś problemy z danym programem. Subskrybujcie, łapki w górę, oceniajcie, polecajcie. Dzięki. Na razie.